Jak wyglądałby kraj zdominowany przez nielegalne milicje? Odpowiedź może się znajdować w Brazylii.
A polícia aqui não manda.
Policja nie ma tu władzy.
Thirty-five buses burned to a crisp.
trzydzieści pięć autobusów zostało całkowicie spalonych. Dzisiejsze Rio jest opanowane przez milicję. Przyjechałam tu, żeby zobaczyć, co się dzieje z demokracją, gdy milicje biorą prawo w swoje ręce.
Todo mundo aqui tem sangue na mão.
Wszyscy tu mają krew na rękach.
A primeira vez quando eu vim, havia muita violência, mas era, era tudo traficante.
Gdy pierwszy raz przyjechałam do Rio, było tu sporo przemocy, ale w większości walczyły gangi narkotykowe.
Não se ouvia nunca falar em milícia.
É, ela começou, talvez, dez.
Nikt nie słyszał o milicjach. To się zaczęło około dwa tysiące dziesiątego. Mój kierowca, którego nazwiemy Luis, jest moim dobrym przyjacielem, pochodzi z Rio i w przeszłości załatwił mi kontakt z najpotężniejszymi kartelami narkotykowymi Brazylii.
Eu, como brasileiro, gostaria muito de falar que que aqui não tem problemas, o governo se preocupa, só que isso não é a nossa realidade.
Jako Brazylijczyk chciałbym powiedzieć, że to bezpieczne, wolne od problemów miejsce i że rząd o nas dba, ale jest zupełnie inaczej. Rio jest miastem pełnym kontrastów. Osoby z zewnątrz widzą głównie przepiękne plaże. Ale pod powierzchnią kryje się bardziej skomplikowana historia.
Os milicianos chegaram para trazer um pouco de segurança, de tranquilidade.
Milicje miały zaprowadzić coś w rodzaju bezpieczeństwa. Spokoju. Początkowo były zbawicielami narodu.
Começaram como salvadores da pátria.
We're entering the favela right now.
Właśnie wjeżdżamy do faweli. Poprosił, żebyśmy schowali kamery.
So he's asking us down.
Fawele to najbiedniejsze dzielnice Rio, obszary, nad którymi rząd nie jest w stanie skutecznie sprawować kontroli. To podatny grunt dla handlu narkotykami i innych przestępstw. Luis mówi mi, że wielu członków milicji to byli policjanci i weterani wojskowi, którzy mieszkają w tych dzielnicach i frustruje ich bezczynność rządu. Przynieśli pokój. Na swoich lufach. Ocenia się, że sześćdziesiąt procent Rio jest kontrolowane przez milicję.
Os jornalistas não se aproximam muito deles.
Dziennikarze nie mają do nich dostępu. Ale dziś udało nam się umówić na spotkanie z jednym z przywódców milicji. Współczesny pan feudalny rządzi swoją fawelą jak lennem.
Toda milícia que nasceu,
Wszystkie milicje powstały w określonym celu.
ela nasceu em prol de alguma coisa. Não é que eu sou esteja mal feito, não.
My naprawdę nie jesteśmy złymi facetami.
Quem nos faz malfeitor, quem escolhe errar.
To ci, którzy popełniają błędy, zamieniają nas w złych facetów.
Os traficantes estavam oprimindo, esculachando, matando,
Handlarze narkotyków prześladują, biją i mordują.
tomando que era de morador.
Kradną własność mieszkańców.
A gente foi obrigado a se reunir
Zostaliśmy zmuszeni, żeby się zjednoczyć.
e entrar para dentro.
Poszliśmy na całość. Chcę, żebym używała jego pseudonimu.
Vai chamar de pança louca.
Mów na mnie szalony brzuch. Ale dla pięciu tysięcy mieszkańców faweli jest ojcem chrzestnym.
Tem tráfico, assalto, maconheiro, cheirador, prostituição.
Nie ma przemytu narkotyków, napadów, palaczy trawy, wciągaczy, prostytucji.
Aqui não existe isso.
Nic z tego nie ma.
O trabalhador rala muito, Mariana.
Ludzie harują jak woły. A jakaś gnida kradnie im telefon, żeby kupić narkotyki.
Pra vir um safado pra roubar um telefone pra vender, pra usar droga. Morrer, Mariana.
Oni muszą umrzeć, Mariano.
Tem que morrer.
Muszą. Szalony brzuch nie zawsze był tak nietolerancyjny wobec przywódców gangów. Był jednym z nich.
Eu me envolvi no crime aos treze.
Na drogę przestępczą wkroczyłem w wieku trzynastu lat.
Fui traficante, assaltante, puxador, tudo um pouquinho.
Handlowałem narkotykami, napadałem, porywałem. Wszystkiego po trochu. Twierdzi, że awansował w hierarchii jednego z najpotężniejszych karteli w Brazylii. Stał się szefem pięciu faweli. Nagle się zmienił.
Escolhi não querer mais.
Postanowiłem, że nie chcę się dłużej tym zajmować.
Larguei o tráfico.
Porzuciłem dilerkę.
Vontade, não aguentei mais.
Dlaczego? Nie mogłem tego dłużej wytrzymać.
Todo mundo aqui tem um peso muito grande.
Każdy ma tu ciężkie życie.
De morte, de guerra.
Śmierć, wojna. Po odejściu z kartelu szalony brzuch odnalazł Boga. Tylko Jezus może odmienić Rio de Janeiro. Wielu mieszkańców jego nowej dzielnicy uważało, że znaleźli idealnego człowieka, który oczyści ich okolice z przestępców. Chwalmy Pana.
Hoje eu me considero chefe de família, pela vida que eu tenho.
Dziś uważam się za rodzinnego człowieka i takie życie wiodę.
Os moradores, a gente tem paz, tem liberdade.
Mieszkańcy zyskali pokój i wolność.
Então a ideia seria, tipo, se
Czyli pomysł polega na tym, żeby chronić.
Proteger. A gente protege uma comunidade.
Chronimy społeczność.
Sempre achei que a gente se encontrar, você ia falar para mim que vocês são os bons.
Wydawało mi się, że podczas naszego spotkania powiesz mi, że jesteście dobrymi ludźmi.
Interessante para mim ouvir você falar que você sabe que você não é bom.
To ciekawe, co mówisz. Wiesz, że nie jesteście dobrzy.
Não somos santos, não.
Nie jesteśmy świętymi.
Szalony brzuch twierdzi, że rola milicji to nie tylko zapewnianie bezpieczeństwa.
Aqui não tem ajuda do governo, não.
Tam nie ma rządowej pomocy.
Tudo vagabundo.
To wszystko sukinsyny i lenie.
São tudo bandido. Eles não me dão nada, não.
Nic ich to nie obchodzi. Milicje wkroczyły do akcji i zajęły się usługami takimi jak gaz czy prąd. Pobierają od mieszkańców podatek zwany opłatą członkowską. Milicje spełniają rolę rządu w tych zapomnianych dzielnicach. W okolicy nie widać już otwartych studzienek kanalizacyjnych, ani domów bez prądu.
Aqui você anda aí, você não vê uma, uma vala aberta. Ninguém sem luz.
Co się dzieje, gdy ktoś łamie prawo?
O que que acontece quando há uma lei que é quebrada?
Tak już bywało.
Já aconteceu, deu furar o carro todo.
Ostrzeliwuje wtedy jego samochód.
Com tiro?
Z ostrej broni?
Tiro dele um monte.
Tak, wielokrotnie.
Então, mas nesse caso, você não pode chamar a polícia e falar para a polícia que...
Nie możesz po prostu wezwać policji?
E a polícia faz o quê?
I co by zrobiła policja?
A polícia não prende ninguém.
Oni nikogo nie aresztują. W trakcie wywiadu z szalonym brzuchem pojawiła się policja, ale nie aresztowali członków milicji posiadających nielegalną broń. Serdecznie się z nimi przywitali.
Eu tenho muitos amigos.
Mam wielu przyjaciół w policji. Nie pozwalam, żeby sytuacja wymknęła się spod kontroli.
Eu não deixo que esta área.
E no teu grupo tem ex-polícia também?
Czy w twojej grupie są byli policjanci?
Tem.
Jasne, to były policjant.
Ex-polícia.
Quantos são ex-policiais?
Ilu jest byłych policjantów? Ilu z was służyło w policji?
Tem quantos ex-polícia? Quatro, né?
Quatro.
Czterech.
Uau, quatro.
Te bliskie relacje nie tylko zacierają granice między praworządnością a bezprawiem, naruszają ją. Organy ścigania współpracują z brutalnymi bojówkami pod pretekstem wspólnego celu. Milicja szalonego brzucha chce oczyścić miasto z przestępców, ale podejmując działania poza prawem i bez odpowiedzialności, sami stają się przestępcami.
Então você é um tipo de enforçador, enforcer.
Jesteś kimś w rodzaju egzekutora.
Na verdade, eu sou um cobrador.
Jestem windykatorem.
Mas muitas das vezes as pessoas não têm como pagar.
Ale często ludzie nie mogą zapłacić.
Se o dinheiro não vier, mata.
Jeśli pieniądze nie przychodzą,
E você faz isso.
Tem que fazer.
zabijam ich. Robisz to? Muszę. Spider-Man, jak chcę, żebym go nazywała, jest byłym policjantem. Został wyrzucony ze służby.
Fui expulso
Por quê?
Wyrzucili mnie. Dlaczego?
por homicídio.
Za zabójstwo.
Eu matei um garoto na porta da minha casa porque ele ameaçou minha mãe.
Zabiłem dzieciaka pod moim domem, bo groził mojej matce. Spider-Man pracuje w milicji. Rozkazy wydaje mu bezpośrednio szalony brzuch.
A polícia aqui é ele. A polícia aqui não manda em nada.
On jest tu prawem.
Quem manda aqui é ele.
Policja nie ma władzy. On podejmuje decyzję.
The fuck? They're shooting?
Strzelają?
Então, então
Sim, fica tranquila.
Tak, spokojnie.
um, can we, can we ask them to not do that again?
Możemy ich prosić, żeby tego więcej nie robili?
Mas pode ficar tranquila. Tudo certo.
Spokojnie, wszystko jest w porządku.
Você já matou para por ele?
Zabiłeś kiedyś dla niego?
Sim. Matar no tiro, eu mato.
Tak.
Quando eu tenho essa possibilidade, eu prefiro enforcado.
Wystarczy strzelić, każdy to potrafi. Gdy mam okazję, wolę wieszać.
E depois o que que você faz com o...
Co później
com
O corpo?
robisz z... z ciałem?
Ah, geralmente joga na mala do carro, taca fogo,
Zwykle wrzucamy do bagażnika samochodu, podpalamy
ou joga fora em algum lugar,
i wyrzucamy gdzieś. Na przykład do rzeki.
joga no rio isso aí.
I gotowe.
Acabou.
Ale milicje w Rio zabijają nie tylko przestępców, by osiągnąć pokój. Celują w polityków, by zdobyć władzę.
E a milícia é o que existe de mais perigoso hoje no Brasil.
Milicje są dziś najniebezpieczniejszą rzeczą w Brazylii.